Parę tygodni temu nakręciłem film, w jaki sposób szybko i skutecznie pozbyć się grzyba na stopie. Czy to będą paznokcie, czy to będą przestrzenie między palcami. I pojawiły się głosy oburzenia. Jak ty możesz takie rzeczy polecać w naturalnym sposobie uzdrawiania? Dlatego pomyślałem, że dzisiaj nakręcę film numer dwa na ten temat, po, po to, żeby ci pokazać bardziej naturalny sposób. Grzyby na stopach niestety udręka. Udręka niestety ludzi, dlatego że one uwielbiają się rozwijać w ciepłym, wilgotnym, e, przy okazji może też śmierdzącym środowisku. Niestety mogą się tam rozwijać grzyby. Wiele osób na to cierpi, czy to będzie paznokieć, czy przestrzenie między palcami. E, po prostu jeśli nie dbamy odpowiednio o higienę, to te grzyby lubią się rozwijać. Jaki mamy naturalny zatem sposób, aby się ich pozbywać? Uwaga, mój ulubiony olejek oregano. Olejek oregano, który ma działanie antywirusowe, antybakteryjne, ale też przeciwgrzybiczne. Jest to naturalny antybiotyk, który polecam Wam od lat. Przy okazji na przykład, jeśli dziewczyny macie problemy z zapaleniem pęcherza, połączenie olejku oregano z cukrem dimanose działa po prostu cuda. Tysiące dziewczyn nam napisało: Mariusz, to działa! Mam nadzieję, że pod tym filmem również znajdą się komentarze, że udało się Tobie pozbyć problemu z grzybem. Olejek oregano, który od lat polecam jako naturalny antybiotyk. Jeśli masz jakieś stany zapalne, jeśli przechodzisz ciężko oczyszczanie, no to można taki olejek oregano zażyć i nie bać się, że zrobimy sobie krzywdę. Ale nie wkrapiałbym bezpośrednio olejku na język, bo jest zawsze niebezpieczeństwo, że popalisz sobie przełyk. Najlepiej połykać to jednak w kapsułkach, po to, żeby ten olejek dopiero rozkładał się w jelitach. Olejek oregano niedoceniany tak naprawdę w Polsce, w wielu krajach na świecie, na wschodzie tak zwanym, jest to po prostu cud natury. Ale nie wszystkie olejki oregano są dobre. Jaki, w jaki sposób, jak wybierać taki olejek? Przede wszystkim musisz sprawdzić, jaki jest procent tego olejku w butelce. Minimum siedemdziesiąt procent. Ja tutaj mam osiemdziesiąt procent. Nie wiem, co te dwadzieścia procent jest, bo tutaj nie ma obowiązku rozpisania przez producenta, ale niestety niektórzy producenci trochę chrzczą za bardzo te różnego rodzaju olejki i ważne by było, żeby te minimum siedemdziesiąt procent tego olejku oregano w środku było. Zastosuj kilka tygodni, bo to nie jest tak szybko jak w siedem dni przy okazji wybielacza chemicznego środka. Przez kilka tygodni wkrapiaj kilka kropelek bezpośrednio na grzyba. To, co jest fajne jeszcze w przypadku olejku oregano, To nie podrażnia, nie ma pieczenia, nie ma swędzenia, wspaniale działa, łagodnie działa i likwiduje tego grzyba, likwidując przede wszystkim taką warstwę ochronną, którą grzyb sobie buduje, żebyśmy się nie mogli do niego po prostu dostać. Także naturalny sposób, sposób najszybszy, skuteczny to wybielacz, a jeśli chcesz być bardziej naturalny, no to wtedy olejek oregano. Przetestuj, napisz pod spodem, jak to dla Ciebie zadziałało i koniecznie podziel się z innymi. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia!